Witam, witam. London wzywa. Słuchajcie, jesteśmy na jednodniowym wypadzie do Londynu. A później Wam powiem dlaczego. Idziemy co nieco pozwiedzać. Mamy jeszcze godzinkę czasu do naszej atrakcji. A także witamy z Londynu.
Ja z tego hotelu kiedyś brałam Too Good, Too Good To Go, wiesz?
Tak?
No.
To kolejna stacja, słuchajcie. My sobie gdzieś wędrujemy, ale mamy piękną pogodę. Ostatni weekend września. A dzisiaj w Londynie jest po prostu cudnie. Słuchajcie, taka mała podpowiedź. Jak ktoś by był w Londynie e, troszkę tak krócej, niekoniecznie na dłuższy czas i nie miałby możliwości zostania tutaj e, na dłużej, a chciałby zwiedzić jak najwięcej, to rowery się polecają. Jedna z najlepszych opcji, żeby zwiedzić Londyn właśnie rowerami. Tak sobie idziemy. A tu taki fajny plac zabaw. Zobaczcie, Alf Barrett Playground. Ale kapitalny. Taki zrobiony. Nie wiem, może tak włożę rękę, mi się bardziej uda Wam pokazać. Czekajcie, o. Ale super. Także jesteśmy jakieś dziesięć minut od dworca, a tu takie atrakcje. A jesteśmy dzisiaj same, bez dzieciaków, więc nikt nam tutaj czasu nie zajmie. No nie, no oczywiście drzwi otwarte, furtka otwarta, ja nagrywam za płotu. Trzeba być mną. Także zobaczcie, jaki ładny plac zabaw, bardzo ciekawie usytuowany. Można powiedzieć prawie w centrum, przy dworcu. Jakbyście mieli chwilę, żeby odpocząć, to myślę, że warto, e, warto wejść i się zatrzymać. My podążamy dalej, bo idziemy w stronę Covent Garden. E, Ci, co pewnie znają Londyn, to wiedzą, co to za miejsce, a ci, co nie znają, no to zaczekajcie i zobaczycie. Prawie doszłyśmy do naszego miejsca, ale przejdziemy sobie przez market. Bardzo go lubimy. W Covent Garden jest oczywiście, słuchajcie, wiele pięknych miejsc i warto tutaj zawitać, chociażby z tego względu, że tylko tutaj znajdziecie takie unikatowe rzeczy, które robią ludzie, takie bardzo artystyczne. Jest wiele, wiele miejsc w Londynie, gdzie no, sprzedają, słuchajcie, takie pamiątki, które można kupić wszędzie. A tutaj jednak, zobaczcie, bardzo unikatowe rzeczy. No cudne. Cudne na prezenty, cudne och, kwiaty, zobaczcie, ręcznie robione. No ja uwielbiam takie, takie miejsca. Ten cały targ jest dosyć duży, strzeżony pilnie, także uważajcie, jak będziecie tutaj przychodzić. Co jest jeszcze tutaj, słuchajcie, fajnego?
Tak, jest dużo, słuchajcie, jest dużo naprawdę bardzo fajnych rzeczy i myślę, że jak szukacie jakiejś unikatowej pamiątki z Londynu, to nie takie, wiecie, byle jakie pamiątki w pierwszym lepszym sklepie, tylko właśnie przyjść sobie tutaj, znaleźć sobie coś wyjątkowego. No przepiękne, przepiękne rzeczy z kamyczków, yy, przepiękne jakieś biżuterie, takie bardzo, bardzo unikatowe. I co jest jeszcze jednym dużym plusem, yy, słuchajcie, zobaczcie, zakładki do książek, które można sobie samemu złożyć, ale super. Zobaczcie, w środku ta druga hala, jak ładnie wygląda. Są stoliczki, można co, co nieco sobie zjeść. I tutaj bardzo często odbywają się różne pokazy taneczne, śpiewaków. Kiedyś miałyśmy przyjemność tutaj słuchać, jak pani takim głosem operowym śpiewała. Przepięknie. Pachnie, słuchajcie, obłędnie. Ale my po podróży pociągiem nie jesteśmy jakoś głodne, zwłaszcza że idziemy na kurs kulinarny, no więc już zdradziłam wam, więc tym bardziej nie będziemy nic kosztować. Zobaczcie, dzisiaj tu będzie jakaś impreza, tak samo, coś z L'Oreal się będzie działo, może jakieś małe pokazy mody. W sumie do końca nie wiem, no tak, coś tu takiego będzie ciekawego. Fajnie, bo tutaj zawsze coś się dzieje, prawda? To jest Londyn, za którym tęsknisz, powiedz. <laughs> Fajnie tutaj, słuchajcie, naprawdę jest fajny klimacik i można bardzo miło spędzić czas. Tak po prostu przyjść i się chilloutować. Jak już wszystko pozwiedzacie, wszystko zobaczycie w Londynie, to to miejsce jest godne polecenia i warto się tu wybrać.
Gonna do my show. Emotion. Let's do this.
Czekaj.
Starting a show. I'm so glad you people have already stopped because the tube station's all closed and that's like the worst thing in the world. There's gonna be a bang. So, ladies and gentlemen, welcome to Covent Garden. My name's Sam. I'm gonna start my show right now. It's gonna be a quick show, but it's gonna be a good show. I promise. I know it is because two months ago I went to Italy.
No dobra, słuchajcie, nas czas goni. Fajnie, że takie miejsce jest. Naprawdę dużo artystów, dużo fajnych pokazów. Tutaj często są jakieś eventy, wystarczy tylko sprawdzić. Nawet są takie eventy związane z klockami Lego, jak dzieciaki lubią. Nam się w zeszłym roku udało tutaj przyjechać, ale niestety nie udało nam się do środka wejść, bo była za duża kolejka. Za późno się o tym dowiedzieliśmy i to tak na ostatnią chwilę, jak już byliśmy w Londynie, to dopiero wtedy córka um, zobaczyła, że taki event się odbywa. Także słuchajcie, miejsce jest godne polecenia. Covent Garden, wpadajcie, jeżeli tylko będziecie mieli taką możliwość, to myślę, że naprawdę warto.
A teraz jesteśmy na jednym z takich głównych, e, w głównych miejsc. Tutaj zawsze stoi e, ta kontrowersyjna choinka, jakby ktoś nie wiedział. Tam mamy National Gallery i zaraz z tyłu za nią Chinatown. Ale my do Chinatown pójdziemy sobie e, za chwilkę. Najpierw idziemy w tą stronę, w kierunku parku i Buckingham Palace. Zobaczcie, jesteśmy na tej głównej ulicy. Teraz ona fajnie, bo jest zamknięta, można przejść. I tam przede mną już najsłynniejszy pałac na świecie, Buckingham Palace. W tej chwili króla nie ma, bo król spędza swój urlop do końca września w Balmoral Castle. E, możecie zobaczyć też nasz króciutki, e, króciutki filmik z wizyty w tym zamku. E, chociaż od razu Wam powiem, że specjalnie bym tam nie pojechała. Byliśmy tam przez przypadek, dlatego um, wpadliśmy <laughs> z wizytą, ale generalnie szału nie było, e, ponieważ jest tam tylko jedno pomieszczenie udostępnione dla zwiedzających, no i ogrody. To jedyny taki plus. A teraz słuchajcie, po mojej lewej stronie, czyli tutaj mamy piękny park, przez którego się przejdziemy. Piękny, cudowny park. Także zaraz tam będziemy w środku. Tutaj jeszcze, słuchajcie, tutaj z tej strony jest też bardzo fajne miejsce. Polecam Wam e, e, zatrzymać się na chwilę, jak będziecie mieli taką możliwość. Odbywa się tutaj zmiana warty. I też warto sobie zaplanować, wygooglować dokładnie, kiedy ta zmiana warty się odbywa. E, bo jest to takie fajne, no bardzo ciekawe, bardzo ciekawe doświadczenie. E, Kiedyś byliśmy i powiem Wam, że z teściami e, i super, super doświadczenie, bardzo im się podobało. Coś tutaj dzisiaj musiało się dziać, bo nie wiem, chyba jakiś bieg był. Zaraz zobaczymy tutaj pod tym billboardem, ale to chyba nie. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, co tutaj dzisiaj było, ale coś było. Słuchajcie, jest tak pięknie tutaj, jest tak dużo ludzi w Saint James Park. To jest jedna z takich fajniejszych kawiarenek i od razu wam powiem, nie jest jakoś bardzo droga. Um, tutaj za każdym razem, jak jesteśmy, to um, udaje nam się przycupnąć i co nieco tutaj wypić i zjeść, ale nie tym razem, bo jesteśmy full. Ale tutaj te ogrody są piękne. Tam dalej, jak pójdziemy, będzie piękna woda. I, i powiem Wam szczerze, że fajnie się tutaj spaceruje. I myślę, tak jak ja bym sobie zaplanowała przyjazd do Londynu, to oczywiście poza głównymi atrakcjami, jeżeli planujecie tutaj wyjazd, to warto e, tak troszeczkę gdzieś uciec od tych wszystkich muzeów czy innych rzeczy i właśnie wybrać się do parków. Tych parków jest bardzo dużo w Londynie. Uwierzcie mi, że e, możecie wybrać dużo opcji, dużo fajnych opcji, e, tak blisko centrum, na piechotkę i po prostu tak chwilę sobie zrobić e, takiego chilloutu, bo parki, jakby ktoś nie wiedział, stanowiły taką główną i dosyć ważną część e, tutaj e, ludzi, którzy kiedyś żyli. I to jest naprawdę przepiękna, przepiękna oranżeria i przepięknie zaprojektowane są te ogrody. Słuchajcie, co jest piękne, jak tutaj przybywacie do parku. W parku w Londynie można sobie posiedzieć na leżaczkach. To są opcje płatne, od razu Wam powiem, także jak usiądziecie, to możecie być poproszeni o opłatę. Ale Ale czasami jest to warte, jeżeli ktoś chce tak bardziej się ścieroldować, ale kocyki, widzicie, też są dobrym pomysłem. Ja już tutaj podążam w kierunku Buckingham Palace. Pójdę tam na chwilę, Wam pokażę, jak, jak wygląda teraz pałac. Pięknie, pięknie jesień w Londynie też jest cudna i też fajnie, fajnie można tutaj odpocząć. A pogoda w Londynie jak zawsze jest dużo lepsza niż w całej Anglii. Tam, słuchajcie, za tym płotem oczywiście jest ta główna ulica i można sobie iść tą ulicą, ale ja chciałam się tak przejść parkiem, bo bardzo lubię. I przyznam wam się szczerze, że po tym gotowaniu to tak trochę brakuje nam powietrza. Córka została, usiadła sobie na ławeczce i moi chwilę posiedzi, porozkoszuje się słoneczkiem. A ja chcę Wam pokazać tutaj, jak ładnie wygląda właśnie park jesienią w Londynie. No tutaj dodatkowe atrakcje, papugi. O, ile ich jest, słuchajcie. Pięknie, ludzie tutaj stoją, można. No i zobaczcie, kawałeczek dalej jestem już przy pałacu Buckingham. I tak jak Wam mówiłam, nie ma króla. A, i to też taka mała ciekawostka. Też można rozpoznać, że nie ma króla w domu, ponieważ w tej chwili, tak jak widzicie, tutaj na maszcie jest flaga Wielkiej Brytanii, tak zwany Jack Union, ale normalnie, jeżeli król rezydentuje, jest tutaj w domu, to okej, bo coś mi tam helikopter leciał, więc jak jest król w domu, to nie ma wtedy tej flagi, tylko jest sztandar królewski i wiadomo, że w Buckingham Palace przebywa, przebywa król. Także to jest taka, taka jedna z ciekawostek. A teraz jeszcze oczywiście pokażę Wam, jak to wygląda z przodu, tylko chcę, żeby tutaj troszeczkę osoby przeszły. Tutaj jest informacja o zmianie warty. To też jest bardzo ważne, zobaczcie, są podane godziny, kiedy możecie odwiedzić, a taka kolejna ciekawostka, czapki tutaj tych osób, które, które widzicie, ważą prawie dwa kilo. Możecie w to uwierzyć, nosić coś takiego ciężkiego na głowie. Jest to fajna, fajna, fajna opcja zobaczyć taką zmianę warty, także gorąco Wam polecam. Kliknę Wam tutaj zdjęcia, jakbyście planowali wizytę w Londynie, to um, popatrzcie sobie dokładnie na godziny, kiedy można właśnie podziwiać tą zmianę warty. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Ja tak nie, nie, nie chcę tam podchodzić, bo tam są tłumy, tak sobie przejdę. Widzicie, tu jest tak bardziej spokojnie, tak żebyście mogli zobaczyć naprawdę, jak ślicznie się prezentuje ten pałac. Ale um, mało kto wie, że on nie był pałacem królewskim od samego początku, jak został wybudowany. Była to normalna rezydencja i dopiero, um, która została wybudowana w tysiąc siedemset trzecim roku.
Dopiero później król Jerzy kupił dla swojej, król Jerzy trzeci kupił dla swojej żony ten pałac, dla Charlotte. I no tak został tutaj rezydencją królewską. Oczywiście jest to olbrzymi dom z olbrzymim ogrodem. Pracuje tutaj strasznie dużo osób, także możecie tylko sobie wyobrazić, jak to może wyglądać w środku. I też oczywiście można to zwiedzać. Są dni, w wakacje zwłaszcza, gdzie można przyjechać i można coś zwiedzać. Oczywiście też te informacje musicie znaleźć na oficjalnej stronie tutaj Buckingham Palace. Tutaj po, po, po lewej stronie, jakbyście poszli sobie tam wzdłuż, to dochodzicie do muzeum i też jest fajnie go zwiedzić i to muzeum jest otwarte cały rok. To nie jest tak, że tylko wtedy, kiedy nie ma króla. Tam można wcześniej, wcześniej sobie bilety zarezerwować i można wcześniej zwiedzić. Kiedyś pewnie nam się uda, ale jak na razie nie było takiej okazji. Powiem Wam jeszcze jedną taką rzecz, bo tak jak zapewne większość osób wie, Londyn został zbombardowany w, w niektóre miejsca w czasie drugiej wojny światowej i zamek był aż dziewięciokrotnie zbombardowany, ale to i tak nie odstraszyło rodziny królewskiej, żeby opuścić Londyn. Chciała zostać tutaj ze swoimi mieszkańcami, także piękny ukłon w stronę takich normalnych ludzi, którzy w czasie wojny tutaj mieszkali i to był taki czas, wiadomo, strasznie niebezpieczny. No ale historia pokazała, że rodzina królewska w tym momencie wspiera swój lud. Różne są opinie oczywiście na ten temat, ale no, to już sami sobie <laughs> możecie, że tak powiem, zadecydować, czy to było słuszne, czy niesłuszne, czy rodzina królewska w ogóle ma sens, czy nie ma, to już nie nam o tym decydować. Tu mamy taki plan, jak to wszystko wygląda. Tak można sobie podotykać. Widzicie, to jest Queen's Gallery, tu można sobie spokojnie wejść, zwiedzać. No i ta zmiana warty też tam możecie sobie zaobserwować wcześniej, wtedy właśnie z tego placu, tam z placu Defilad, który Wam wcześniej pokazywałam, ta straż jedzie na koniach, jest to takie bardzo, bardzo fajne widowisko. A powiem Wam jeszcze taką jedną rzecz. Wiecie o tym, że w tym <laughs> pałacu jest siedemset siedemdziesiąt pokoi. Tak, siedemset siedemdziesiąt. Pracuje ponad osiemset osób, także możecie sobie wyobrazić, jak wielki musi być w środku. Jeżeli ktoś był i zwiedzał, to dajcie znać, czy warto, bo bardzo mnie kusi. Nie ukrywam, że Balmoral Castle nas rozczarował troszeczkę. Windsor Castle nie byliśmy jeszcze tak samo. Tam jest podobno taka możliwość skorzystania z biletu z ponowną, z ponowną, z ponownym wejściem w ciągu roku, także to też jest jakaś opcja. Więc planujemy się wybrać, bo tam jest tak, że tam można zwiedzać Częściej tam są otwarte, otwarty jest ten zamek, ten pałac inaczej niż tylko, tylko sezonowo. Także to jest duży plus. Dobrze, kończymy tutaj tą przygodę pod pałacem. Tutaj jeszcze macie oczywiście memorial Królowej Wiktorii, samą królową Wiktorię, która siedzi na tronie. E, taka ciekawostka, jak ktoś nie wie, to ona panowała ponad sześćdziesiąt lat, e, więc też tak dosyć długo jak na królową. Oczywiście e, ci, co interesują się historią, wiedzą, że w czasach wiktoriańskich naprawdę Wielka Brytania była imperium i te wszystkie domy, które zwiedzamy z National Trust, English Heritage, to są po prostu większość domów, które zostały wybudowane właśnie w tym okresie, znaczy wybudowane. Może zostały wcześniej, ale zostały przyjęte i odrestaurowane z takim przepychem. Naprawdę robi to niesamowite wrażenie. No, cały okres wiktoriański jest strasznie niesamowitym okresem. Fajnie przeczytać kilka książek na temat rozwoju i właśnie przemysłu i medycyny wtedy, kiedy królowa Wiktoria rządziła, bo to były strasznie interesujące czasy. Także słuchajcie, znikam stąd, idziemy, przemieszczamy się teraz w inne miejsce. Ja uważam, że tutaj warto podejść. Jeżeli nie byliście, to uważam, że warto podejść o każdej porze roku, nawet w Sylwestra. Na pewno jest tutaj dużo spokojniej niż jakbyście byli na początku tego parku, bo mieliśmy takie doświadczenie już kiedyś i nie polecam. Po prostu wszystko jest wtedy zamknięte, blokada totalna, ludzi jest pełno, policji, metra nie jeżdżą, nie można się dostać na drugą stronę Tamizy w taki bezpieczny, szybki sposób, także my mamy nieciekawe wspomnienia, jeśli chodzi o Sylwestra w Londynie, a wiem, że niektórzy o tym marzą, także dobrze to sobie zaplanujcie, jeżeli to są wasze marzenia. Sylwester w Londynie naprawdę musi być fajnie zorganizowany, bezpiecznie, zwłaszcza jeżeli podróżujecie z dziećmi. Ja na pewno nie pokuszę się, żeby powtórzyć takiego Sylwestra, no chyba że gdzieś ktoś nas zaprosi na jakieś prywatne party, to wtedy czemu nie? No i słuchajcie, wychodzimy, wychodzimy już tutaj z parku. Jesteśmy teraz na jednym z najbardziej tutaj głównych i najstarszych placów, w których odbywają się właśnie różne pokazy, jak również tu w tym miejscu świętuje się, świętowane są urodziny monarchy. Także jest to takie jedno z bardziej prestiżowych miejsc. Fajnie zresztą tutaj widać i London Eye. Właśnie tutaj w tę feralną sylwestrową noc gdzieś tutaj sobie staliśmy i było takie trochę squishy. Byłam przerażona, uciekłam stąd bardzo szybko z dziećmi, ale nie tylko ja, bo mój mąż też się przestraszył. A to już było dobre z sześć lat temu, ale od tamtej pory powiedzieliśmy, że nie wracamy. Teraz słuchajcie, przejdziemy sobie tutaj tym, tym przejściem tam na wprost i wyjdziemy zaraz przy tych koniach.
Przechodzimy sobie, słuchajcie, tutaj i tu już będzie po mojej prawej i lewej stronie powinny być konie, a jak widzicie, koni brak. Zobacz, nie ma konia. <laughs> To ciekawostka, zobaczcie. Przyszłyśmy zobaczyć konie, koni brak. Oczywiście uważajcie na te konie, słuchajcie, tyle filmików można zobaczyć, e, jak te konie po prostu reagują na turystów, one są po prostu zmęczone. E, no także nie ma koni, chyba że ten drugi jest z tyłu, jeszcze zobaczymy. Słuchajcie, w drugiej budce też nie ma konia. No trudno. E, <laughs> mamy to szczęście, że koni nie ma, ale e, tak czy siak e, ślady po koniach są. Słuchajcie, teraz znowu jesteśmy pod e, National Gallery. I taka mała ciekawostka. Ten, kto ogląda moje filmy, zapewne wie, że lubimy podróże do Peak District. I ostatnio byliśmy taki spacer wieczorny do mm, naszego jednego z ulubionych miejsc, do um, monumentu Nelsona, kapitana Nelsona i to jego trzy statki, a tutaj jego pomnik. Zobaczcie, jaki dumny, wielki, wysoki pomnik właśnie kapitana Nelsona. Także zobaczcie, jak fajnie jest zwiedzać, znać trochę więcej miejsc, gdzie e, można zobaczyć tą samą, no, znaczy tą samą, e, może nie tą samą, ale e, historię, którą wcześniej, wcześniej Wam opowiadałam. Bardzo ciekawe. Ja tutaj lubię to miejsce. Przyznam się szczerze, że choinki nie widziałam. Jak ktoś widział, to dajcie znać, czy rzeczywiście była taka obrzydliwa w zeszłym roku. No i czekamy na to, jaka będzie w tym roku. Czy będzie taka ładna, czy nie. Kurczę. Słuchajcie, to miejsce tętni życiem, jest naprawdę tutaj bardzo tłoczno. A jeszcze wracając do tej kolumny, ona ma aż pięćdziesiąt dwa metry wysokości, także nieźle, co? E, dosyć, dosyć jest wysoka. Tutaj macie wejście do National Gallery, ale my nie wchodzimy, byłyśmy już e, kilka razy e, i mm, jest free entry, no chyba że córka zdecyduje, bo zobaczy właśnie, że jest free entry. A jeszcze mamy czas do pociągu. Tutaj zaraz za chwileczkę w prawo, jak skręcimy, to już mamy Chinatown, także zobaczymy, co, co postanowimy. Dobrze, słuchajcie, jednak zmiana, nie idziemy. Tak trochę mi się nie chce, ale, ale zobaczcie, jest free entry, możecie wejść, macie godzinę otwarcia. E, mówię, jak ktoś nie był, to myślę, że warto wpaść do kilku muzeum w Londynie. A oczywiście British Museum i e, e, Muzeum Historii e, Naturalnej jest po prostu one of the best, więc to gorąco Wam polecam. A my, słuchajcie, tutaj już skręcamy w prawo i idziemy do e, Chinatown. No i słuchajcie, dwie minuty później jesteśmy pod bramami Chinatown. A wiecie o tym, że e, e, ta część Londynu powstała w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku i e, zamieszkuje tutaj piętnaście tysięcy osób e, pochodzenia chińskiego. A ja Wam pokażę jedną z moich ulubionych cukierni e, i serwują tam prze... Nie zgubię się, nie martw się. Tutaj nie da rady się zgubić. Tutaj jest e, jedna z fajniejszych takich właśnie e, kawiarni, e, w których serwują przepyszne, przepyszne lody. O, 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 tutaj, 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 słuchajcie, Chinatown Bakery. To jest właśnie jedno z moich ulubionych miejsc. E, są przepyszne rybki. A tak jak ktoś wcześniej oglądał naszą wcześniejszą podróż do Londynu, to zapewne widział. Na razie to jest strasznie tłoczno.
Ale ja przejdę i Wam pokażę. Bum! Skręcamy. Dużo osób. Słuchajcie, jest naprawdę super. Jest tutaj zieloną, zieloną herbatą. Matcha. Matcha. Ja sobie wezmę na pewno te, bo są rewelacyjne. Pani tutaj robi. I w środku, w środku można jeszcze sobie dodatkowo zakupić. Pyszne. Ja mam tutaj zlecenie kupić to ciastko dla mojej córki. <laughs> Wydam po swojej kasy, ale kupię. Nie, żartuję, dwa dwadzieścia, słuchajcie, nie jest dużo. E, ale zobaczcie, jakie tu są ciacha. Naprawdę, wszystko jest takie fluffy. Oczywiście nic dla mnie nie ma, ale to nic. Chyba że będzie coś bez glutenu, ale wątpię. Kolejka jest niesamowita, dlatego zadowolimy się lodem. Zakupy zrobione, lodzik kupiony, możemy iść dalej. Hmm, gorąco Wam polecam. Słuchajcie, te bramy zostały sprowadzone prosto z Chin, ozdobione tutaj takimi um, elementami szczęścia, więc to jest taki bardzo fajne, bardzo fajne um, też miejsce, pod którym często robi się zdjęcia. Tych bram tutaj jest więcej, nie tylko ta jedna. A tutaj ta restauracja, słuchajcie, tutaj Wam polecam um, się zatrzymać, jeżeli możecie. Tak jak widzicie, ludzie tutaj mają jedzenie w boksach. I te boksy są take away. dziewięć dziewięćdziesiąt pięć za taki boks, a naprawdę ładujecie sobie ile chcecie i to jest też nasze sprawdzone miejsce. Co prawda ja niezbyt dużo tam pociągam, że tak powiem, ryż, bo nie ma opcji bez glutenu, ale wszyscy są zawsze zadowoleni, jak tutaj jemy, więc polecam Wam. My sobie teraz idziemy w kierunku marketu. My tu mamy taki po prawej stronie market, w którym dosyć często kupuję i zieloną herbatę, i jakieś tam inne rzeczy, a teraz zrobimy sobie zakupy po naszym, naszym kursie. Wiemy już teraz, co mamy kupić, żeby nasze jedzenie było bogatsze we smaki. Strasznie dużo to jest, widzicie? I kolejna brama. Naprawdę tych bram jest bardzo dużo. A tutaj odbywają się oczywiście, jak jest Nowy Rok chiński, to tutaj odbywają się fantastyczne pokazy. Nigdy nie byliśmy, no bo <laughs> to po prostu jest pewnie tłumy. Ale jak ktoś miał to szczęście, to na pewno wie, o czym mówię. Może kiedyś nam się uda, a może zobaczymy to na żywo w Chinach. A teraz słuchajcie, szukam córki, bo gdzieś poleciała do przodu. No i jesteśmy w naszym ulubionym sklepie. Szkoda, że u nas na wsi nie ma takich pysznych rzeczy. Ale czego my szukamy? Wszystkiego, co jest nam potrzebne, żeby ugotować i powtórzyć to, co dzisiaj się nauczyłyśmy. Znowu pod tą samą piekarnią, ale tym razem będziemy brać te malutkie rybki. Wiecie czemu? Bo tam ich po prostu nie było. Także bierzemy dwa opakowania rybek, jedną do domu, drugą na drogę dla nas. Słuchajcie, jest fajnie, ale jest strasznie tłoczno. Rybki mamy, dwie porcyjki. Tak gorąco, że chwilę trzymamy w ręku. E, trzy funty za cztery sztuki. Wydawało mi się, że ostatnio było po dwa, ale okej. Jakąś pamiątkę z Londynu trzeba dzieciom przywieźć. E, chyba nie idziemy tu w prawo, co? Bez sensu. Tu chodź, tu idziemy może.
Słuchajcie, zostawiamy Chinatown, tam jest wejście, my idziemy w drugą stronę. Teraz nasze drogi i nogi przywiodły nas jeszcze do sklepu japońskiego. Słuchajcie, kolejne kulinarne odkrycie. Może coś dobrego będzie. Co mamy dobrego? Makarony ryżowe, patrz. Koreańskie w sumie. Fajne, bo to może być bez glutenu. No i słuchajcie, kolejne miejsce. Sklep z japońskim jedzeniem zaliczony. Tutaj mamy Harry'ego Pottera. Jakby ktoś chciał odwiedzić, to myślę, że warto. My idziemy do jeszcze jednego miejsca. Mam nadzieję, że uda nam się dojść. Jeszcze mamy trochę czasu do naszego pociągu z powrotem. Myśmy już tam były i jak ktoś wcześniej oglądał nasz film o Londynie, prawie godzinny czy ponadgodzinny, to to miejsce jest również, więc warto się wybrać, bo to jest też darmowa atrakcja. Jesteśmy. Zobaczcie, ile osób siedzi i czeka na pokaz, bo to wygląda fantastycznie tutaj z góry. My sobie też przycupniemy. Ostatnio był fantastyczny ten pokaz. Możecie wrócić do naszego filmiku no właśnie z pobytu w Londynie. Tutaj zaczęłyśmy naszą tak naprawdę przygodę, bo było cudownie, cudowna tutaj wizualizacja. No i tak jak Wam mówię, jest atrakcja za darmo do dwudziestej trzeciej trzydzieści. Jest kilka sal, w których możecie sobie usiąść i e, oglądać. Tutaj jeszcze przejdę pod tą jedną salę. A, tu jest pian-, pianino. Także tu jest największa atrakcja. Gdzieś sobie tutaj przycupniemy, tak? A tu już macie, słuchajcie, a gdybyście chcieli podjechać sobie metrem, no to macie stację metra, więc naprawdę łatwo się tutaj dostać. Bardzo łatwo. A my czekamy na pokaz. Jak będzie, jak się zacznie, to, to Wam pokażę. Na razie w mniejszej sali tak dosyć przyjemnie.
Welcome onward. I am Grandmaster and protector of this. Long ago, a pure melody from the sacred tree brought nature and spirits together in perfect harmony.
Three keepers of sound reserved the time. But a dark force silenced the song, casting the forest into sorrow and plunging the keepers into deep sleep.
No dobra, słuchajcie, to jest jakiś pokaz dla dzieci, więc my odpuszczamy, idziemy sobie dalej, bo córka ewidentnie chce gdzieś usiąść sobie i odpocząć, więc widzicie, że fajne miejsce, darmowe, mała polecajka. Słuchajcie, zakończamy naszą przygodę w londyńskim pubie. Tak zupełnie przypadkowo tutaj trafiłyśmy, po prostu jest ładnie na zewnątrz, pokażę Wam, ale bardzo ciekawe to są obrazki, co myślicie o tym? Pub jest taki bardzo kameralny, fajny, tak się nazywa. Bierzemy sobie piwko, tu jeszcze jakieś dodatkowo toalety, jakieś inne rzeczy. Fajnie, fajnie, podoba mi się tak, że coś tutaj sobie weźmiemy. Nas goni, musimy już iść w kierunku dworca, ale pub jest fajny, polecam Wam, naprawdę fajna atmosferka, fajny klimacik w środku. Także już jesteśmy bardzo blisko dworca, piętnaście minut na nogach, także jest super. Słuchajcie, zakończamy tak jak zaczęliśmy, czyli jesteśmy na dworcu King's Cross, który już pociąg będzie na nas czekał. Fantastyczny dzień, słuchajcie. Jeden dzień w Londynie wystarczy, żeby e, trochę się zainspirować, trochę odpocząć, a trochę też poczuć e, taką magię wielkiego miasta. Ja nie ukrywam, że trochę za tym tęsknię, ale nie na tyle, żeby myśleć o przeprowadzce z powrotem do dużego miasta, absolutnie nie. Także ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Dajcie znać, czy zainspirowałam Was, żeby zrobić taki te, sobie taki wypad jednodniowy e, właśnie na, do Londynu. E, oczywiście, jeżeli macie blisko, bo jak ktoś ma daleko, no to wiadomo, że albo samolotem, albo, e, albo tutaj samochodem. My już wchodzimy na dworzec, bo za chwilę nasz pociąg odjedzie, także dziękuję Wam ślicznie. Kciuka w górę, jak Wam się oczywiście podobało. Jak macie jakiś komentarz albo pytanie, dajcie znać. E, ja już uciekam do pociągu i za godzinę dwadzieścia mam nadzieję, że małżonek nas odbierze z dworca. Nie będziemy musiały czekać. Pozdrawiam Was i do zobaczenia z kolejnego pięknego miejsca w Anglii. Cześć, pa!